Dzień dobry, proszę Państwa, jak widzicie z tyłu rozgardiaż, a to znaczy wyjazd. Jedziemy dzisiaj na wakajki, lecimy w sumie. Nie wiem, czy wam mówić od razu. Lecimy do Turcji, powiem wam, do Alanii. Alanya chyba to się wymawia. Jestem mega podjarany, właśnie wróciłem od fryzjera, już ostatnie przygotowania. Ubrania mam popakowane, jeszcze muszę wziąć prysznic, popakować chemię. Moja pani kosmetyczka była dzisiaj nie w humorze i mi tutaj musiałem sobie pentanolem posmarować, bo zadarła mi brew, mam nadzieję, że to zaraz się wygoi. Jak z pakowaniem? No z pakowaniem jest tak średnio. Wczoraj się spakowałem, ale jakoś tego nie czułem. Chyba dzisiaj muszę się przepakować trochę bardziej. Z myślą to zrobić, tak jak wiecie, teraz za dużo nie nagrywam, więc nawet nie wiem, czy biorę laptopa, czy te vlogi po prostu zobaczycie po powrocie. Też nie zamierzam dużo nagrywać, bardziej chcę takiego vloga, wiecie, w formie pamiątki sobie nagrać, no bo powiem wam szczerze, że chyba nie ma lepszej pamiątki z wakacji niż nagranie vloga, więc tego vloga sobie nagram, ale chyba nawet nie będę go montować tam, gdyż nie chce mi się brać komputera. Teraz dobrze się czuję w takiej formie, jak ten kanał wygląda, tak że sobie nagrywam, gdzie mi po prostu ochota. I też się zastanawiam, czy w ogóle nagrywać, ale tak jak mówię, chcę mieć pamiątkę, więc tą pamiątkę będę mieć. Pakuję się, z kim lecimy? Lecimy we trójkę, słuchajcie, ale nie będę wam chyba zdradzać. Podejrzewam, że jedną osobę to się domyślacie, a drugiej chyba nawet nie poznacie. <laughs> A więc tak, dobra, ja się robię. Przygotowuję sobie odżywki, biorę kreatynę i białko, gdyż moja redukcja nie dobiegła końca i jestem mega zmotywowany, żeby osiągnąć swój cel, więc planuję w Turcji wciąż się redukować. Z tego co wiem, to akurat tam jedzenie jest takie, że dam radę. Więc biorę sobie swoje witaminy, białko sobie przesypałem z dużej paczki do mniejszej, kreatyny trochę biorę i to, słuchajcie, dzisiaj poleciła mi moja kosmetyczka. Sok z marchwi, ponoć się jest jak asfalt po tym się opala. To jest ogólnie do twarzy, ale ona mi powiedziała, żeby to rozrabiać sobie z innym olejem i całe ciałko smarujemy i po prostu ma być perfekcja. Biorę też batony, niby mogę wziąć je normalnie do samolotu. Wziąłem w DM takie mniejsze flaszki białka, ale to ma i tak 200 ml, więc podejrzewam, że nie przejdę z tym kontroli, ale to jest niewielkie, więc ja to chlupnę po prostu na raz. Jedno przed, a drugie najwyżej w trakcie odprawy, bo być może mnie puszczą z tym, to bym miał w samolocie. Tak jak mówię, urlop będzie fit tym razem, nie fit urlop mam już za sobą i nie chcę powtarzać tego. Też było spoko, ale tym razem w zupełnie innym vibe'em lecę. Więc to tak, działam dalej.
Dzień dobry widzowie, dzień dobry <laughs> widzki. Pozdrawiam serdecznie.
Proszę Państwa, już jesteśmy. Trzy walizki niestety do Fiata się nie zmieściły, więc musieliśmy jechać pociągiem. Jesteśmy już na Flughafen i teraz szukamy naszego terminalu, a w sumie wychodzimy z dworca na terminal dopiero. Jesteśmy trochę wcześniej, ale powinniśmy być 2 godziny, jesteśmy 3.
Mamy taki śmieszny wylot, bo wylatujemy dopiero o 19, więc na miejscu będziemy koło 12 w nocy. Albo pierwszej, bo jest zmiana czasu. Teraz nie wiem, jak mam tam na bilecie zapisane. No i w hotelu dopiero gdzieś będziemy druga albo trzecia, w zależności od tego, jak długo będzie trwał transfer do hotelu. Wyszliśmy na lotnisku na dworcu i teraz tutaj są osobne do każdego terminala pociągi, więc my mamy z C odlot, więc musimy jechać na C. Już dojechaliśmy do terminalu A i B. A my wysiadamy na C, czyli kolejna stacja i powiem wam szczerze, że fajnie wyszło, że nie jadę samochodem, teraz widzę, jak jest ekstra, po prostu nie musi nikt wozić. Ja mam praktycznie spod domu stację do dworca i z dworca jestem bezpośrednio na lotnisku pociągiem, więc to jest to o wiele wygodniejsze niż jazda samochodem. Więc także odprawa teraz przed nami. No i tutaj sobie pourzędujemy, mamy 2,5 godziny do wylotu. No masz prawo nie pamiętać, gdzie się wciska. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy już po odprawie. Śmiesznie, raczej nie śmiesznie, tylko tak jest, jak lecimy teraz do Turcji, to jeszcze była jakby druga odprawa, gdzie sprawdzają paszporty. Dwie kolejki były podzielone, jedna dla tych, którzy mają europejski paszport i ona była krótka, a dla tych, którzy nie mają europejskiego paszportu, o wiele dłuższa kolejka i tam ludzie czekają. Mamy 2 godziny do odlotu, więc spoko, bo zdążymy coś zjeść. Zatrzymali mi też torbę, bo wziąłem dwie odżywki proteinowe, takie w płynie 200 ml. Myślałem, że w oryginalnym opakowaniu mi przejdzie, ale nie przeszło. Ale pan pozwolił mi wrócić po prostu i wypić, więc 40 gram białka zostało władowane we mnie. Słuchajcie, tak się cieszę, bardziej się cieszę z tej Turcji niż na tą Teneryfę. Ta Teneryfa to był taki trochę Missverständnis. <laughs> A teraz się będę dobrze bawić. Cieszysz się, mamo?
No cieszę się, bardzo się cieszę. Ty się cieszysz?
<laughs> I to dam pi! I się zastanawiają. Proszę Państwa, dolecieliśmy, teraz jeszcze czekamy na bagaże, no i mamy 2 godziny do hotelu, więc to trochę potrwa. Patrzcie, jakie tutaj jest fajna, nie wiem, nazwijmy to fontanną tu na lotnisku. A my idziemy w tamtą stronę po bagaże.
Odbiór, no. Chciałam też zobaczyć.
No tam są jakieś restauracje, ale to chyba nieczynne. I jak wrażenia? Pierwsze wrażenie po wyjściu?
No fajnie, ciepło uderzyło po wyjściu.
Cieplutko, nie?
No.
Jeszcze taka paskudna pogoda u mnie była.
No, aż się tu nie chce wierzyć, nie? A to tak się nagle zmieniło.
Teraz jeszcze, żeby fajnie ta podróż do hotelu minęła, no ale tak jak mówię, nawigacja pokazuje 2 godziny, a takim busem to podejrzewam, że z 2,5. No i też nie wiadomo, ile będziemy czekać na bagaże. Jeszcze proszę Państwa, kontrola przy wejściu. Ciekawe, czy zostawiają pieczątki. Wiem, że kiedyś były pieczątki w paszportach. Teraz nie wiem, czy kontrolują, czy będą też wbijać coś. Pieczątka, ale jakaś taka byle jaka, masz ładniejszą, bo moja to się w ogóle nie odbiła.
Tak, ja nie widzę, w którym miejscu ta pieczątka jest.
No musisz popatrzeć gdzieś na którejś stronie.
Pewnie też będzie byle jaka, bo nie przybija.
Nie przybijał ci w ogóle?
Przybiła, ale nie wiem, w którym miejscu.
No też mało widoczne, ale masz datę przynajmniej wybitą.
Widok z basenu. To już jest dzisiaj trzeci dzień, jak jesteśmy. Jesteśmy zadowoleni w sumie. I dzisiaj, wczoraj odpoczywaliśmy po podróży, to jest trzeci dzień, no w sumie drugi, nie trzeci, źle powiedziałem.
No w sumie drugi, tak.
Wczoraj chillowaliśmy, byliśmy na plaży, gdyż tutaj mamy przejście z hotelu na plażę i mamy też basen, a później chillowaliśmy cały dzień na basenie. Pokój jest taki najzwyklejszy, tu była dwójka, co prawda ja pisałem do hotelu, żeby nam zrobili osobno, ale nie było, więc ja zrobiłem sam. Najważniejsze, że jest klima, bo jednak upały są przepotężne, a jest dopiero czerwiec. Nie wiem, jak ludzie tutaj w lipcu albo w sierpniu przyjeżdżają, to już musi być naprawdę masakra. I dzisiaj jest taki plan, że jedziemy sobie zwiedzać Alanię. Tu jeżdżą takie busy, które prowadzą wszędzie, gdzie się chce. Praktycznie kosztuje, pani przewodnik mówiła, nie pani przewodnik, tylko Veranstalter to jest ta osoba, która zajmuje się organizacją wycieczki, że daje się po prostu euro i się jedzie w jedną stronę, ile się tam chce, gdzie się chce, to się wysiada. Więc my dzisiaj robimy sobie taki trip w ciemno. Są jakieś wycieczki do wykupienia, cały czas się zastanawiamy, bo ja już powiem wam, że ostatnio mam dosyć, tak samo była Teneryfa, ja miałem listę zrobioną rzeczy, które chcę zrobić, tak naprawdę nie miałem czasu, żeby sobie tak wychillować, tylko chciałem odhaczyć wszystkie rzeczy do zrobienia i chyba nie chcę aż tak bardzo aktywnie spędzać tego weekendu, bardziej mi zależy na takim po prostu chillauciku. Więc idziemy teraz w miasto. Tu jest ten basen, który pokazywałem wam z balkonu, a teraz tutaj idąc prosto, to jest drugi budynek hotelu, bo on ma chyba 3 budynki z tego co wiem. I tam zaraz będzie przejście. Tutaj są śniadania i bar przy basenie. Recepcja. Tu jest taki bar, który jest otwarty wieczorami. Tutaj jest jakby wyjście. Z tego wyjścia jak idziemy, to tu jest wyjście na plażę. I też jest plaża hotelowa, więc ludzie sobie zajmują rano leżaki tak samo jak na basenie. Albo można przejść po prostu przez główną ulicę i jeść się też na plaży. My teraz idziemy w tamtą stronę, bo w tamtą stronę jest centrum i my szukać busa. Tutaj piesi nie mają pierwszeństwa. Piesi nie mają tu pierwszeństwa, ta mówiła.
Ale ja nie przechodzę, tylko chciałam zdjęcie zrobić.
No ja wiem, ale tylko mówię, że nie mają. Dobra, my idziemy z tej strony, bo chcę jeszcze wejść do supermarketu, ale pokażę wam tylko drugą stronę. Tu jest plaża hotelowa. Woda jest przeźroczysta, piękna. Ale upał jednak doskwiera. Jest podobna temperatura jak na Teneryfie, ale jednak na Teneryfie była taka bryza i świeżość. Tu jest zupełnie inny klimat. Ale wygląda wszystko też bardzo fajnie. Trochę miałem inne wyobrażenia. Męczy mnie te podejście tutaj ludzkie. Tu jest jakaś taka kultura tych napiwków, targowania się. Wszędzie was zaczepiają. W tym hotelu też, na przykład wczoraj masaże. Chciałem się dowiedzieć po prostu na masaż i ta kobieta była tak, nie wiem jak to nazwać, taka zaborcza, nie chciała dać spokoju, że już mi się odechciało u niej wziąć ten masaż i wezmę sobie gdzieś indziej.
Wiecie, mama chciała jeden masaż, ona już zaczęła jakieś 5, 10 i całym pakiecie i później byliśmy przy obiedzie i ona normalnie przyszła do nas do obiadu, gdzie tak nie powinno być, bo to człowiek się niezręcznie czuje. Dalej się pytała, czy weźmiemy ten masaż, gdzie to wiecie, człowiek je i to, no mówię, takie to jest niefajne, albo może po prostu muszę się tego nauczyć, bo jednak bardziej mi się podoba póki co podróżowanie po Europie. Wchodzimy teraz do supermarketu. Dobre jest wejść w ogóle, przyjść do supermarketu, żeby zorientować się w cenach, bo na przykład jak byliśmy wczoraj w takim kiosku, na niczym nie ma cen, nie wiadomo co ile kosztuje, także nie wiecie, czy przepłacacie, czy nie przepłacacie, więc dobrze jest w takim kraju sobie wejść od razu do supermarketu i zorientować się w cenach, nie? Tak samo na fajkach, nawet jak wczoraj kupowaliśmy papierosy, to w kiosku też były inne ceny, nie ma cen na paczkach i oni sobie po prostu tak jak was ocenią, czy wy pachniecie na pieniądze, czy nie pachniecie, tak was policzą, więc lepiej w takie rzeczy kupywać sobie po prostu w markecie. I wczoraj piłem, nie wiem czy to doszło, przepyszny jest koktajl białkowy. Ja próbuję, niestety liczyłem, że będzie dużo kurczaka i takich szynek lekkich tutaj u nas w hotelu, ale nie ma praktycznie nic takiego, żebym jadł oprócz sałat, ale do tych sałat nie ma nic takiego lekkiego, żeby dodać jakieś mięso czy coś. Wszystko jest tłuste, więc no nie jest łatwo, ale jakoś podołam. I wczoraj piłem to o smaku kokosowym. Dzisiaj już tego nie ma, wczoraj było wykupione, wziąłem ostatnio, przepyszne to jest. Aha, nie, to nie jest proteinowe, wczoraj były proteinowe takie. Wszystkie są już chyba wykupione. A jest tu z tyłu. To o smaku kokosowym, no sztos po prostu. Dzisiaj rano to piłem, bo miałem jeszcze jedno. A teraz wezmę sobie o smaku kawowym, bo tego kokosowego już nie ma. Jeszcze mamy 5 minut do centrum. Cały czas jest jakby ta droga jest cały czas prosta wzdłuż morza. Teraz to akurat jest chwilę zabudowań, ale ona jedzie cały czas prosto i jedzie się do centrum. Kupiłem sobie internet eSIM, mogę wam polecić, bo super to działa. Za 16 euro jest 20 giga, nie musicie nawet zmieniać karty SIM. Strona się nazywa eSIM, ona też jest po polsku i po niemiecku w wielu językach. I tu możecie sobie kupić tą wirtualną kartę SIM i macie internet w Turcji. Super sprawa, ja przynajmniej nie wyobrażam sobie życia bez internetu. Wszędzie, żeby wiecie, gdzieś jechać, coś się dostać, sprawdzić. Nie wiem, niektórzy potrafią, ja nie potrafię. No ja już jestem, wiecie, te pokolenie Gen Z, 10 lat starsze, co prawda, <laughs> ale Gen Z. No i dobra, za niedługo wysiadamy i jesteśmy w mieście, w samym centrum. Jesteśmy na obiedzie, ja mam szaszłyk z kurczaka, mama malama, zapomniałem jak to się nazywa. Znowu zostaliśmy wciągnięci z miasta, bo chciałem po prostu zjeść gdzieś coś na mieście, ale przychodziliśmy i nas złapał, jakoś nie potrafiłem odmówić i jemy w pierwszej lepszej, gdzie po prostu zostaliśmy zawołani. Prawdopodobnie przepłacamy teraz, ale ważne, że jest smaczne.